Siemanko, ja jestem Gibson pięć zero jeden dwa zero, a to drugi odcinek z serii Minecraft z Gibsonem. Okej, zakończyliśmy tutaj, więc kopu, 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 kop, węgiel. Ja. I tu level bujoko.
Kop.
E, lawę słyszę, ale to jest niebezpieczeństwo. Sektor jeden A. What?
I jeszcze.
What the... Dobra. E, gruby Gibi powraca, znaczy Gibson, czy tam... A nazwijcie mnie jak chcecie. Mało istotne, jak mnie nazwiecie. Węgiel, węgiel, węgiel. Dobra, pozbieramy. Zwiedzimy tę jaskinię do końca i się stąd wynosimy. Uhu! Okej, okay, bo trzeba zająć się prawdziwym Minecraftem, bo w sumie nieważne. Y, mam problemy z nagrywaniem, więc jakbyście zobaczyli, że tu wykopane, to w ten i potem to wiecie, sorry, bardzo, sorry was bardzo. Jezu, ile tego węgla. Y, jeśli słyszycie lawę, to... Yy... Dobra, nieważne. Nie wiem, po co to powiedziałem, ale jeśli słychać lawę, to ja wiem o tym, bo też słyszę. Chociaż nie wiem, czy na nagrywaniu będzie słychać. Jestem trochę schorowany, więc sorry za mój dziwny głos. Dajcie mi węgla. Jezu, skąd tu tyle węgla? Skąd ja mam tego seeda, ludzie? Eh. Eh. Drzewko. What? Drzewko. Dobra. E, co wy na to, żeby nagrać karaoke party? Czwarty level. Piąty, tyryryry, a, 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 a. What, what, what? Dobra, wziąłem to z nagrania od razu jego. Lol.
O.
Znalazłem. <laughs> Okej, już wiem, gdzie to jest. O, oh, fuck. Nie! Nie! O nie!
Weroniczko.
Nie!
Weroniczko.
O Jezus Maria, tylko nie to.
Masz jakieś lekcje?
No dobra, fuck.
Ju.
No, no, no. No. O nie, fail. No niech to szlak. Holender. Drzewko. Bijemy drzewko. Jezu, jaki fail. Praktycznie zaczynamy od początku. Dobra, podtytuł filmu. Wszystko na nowo. Super. Super mega. Dobra. Ale w sumie nie powinniśmy od razu się zapuszczać w tą jaskinię. Dobra, zbieramy drewno.
Gram na teksturpaku John Smith, jeszcze nie dam linka, bo nie jestem sam w sumie. Mi kolega mi przez Skype'a przesłał. Ale okej, okej. No i głowa przestała mnie boleć, to nie będę narzekał, jejki. Bum, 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 bum. Jap, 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 jap. Zajebiaszcze drzewko. Ja nie, ja nie leję pod drzewka, tylko... Ja nie leję pod drzewo, tylko ja leję pod drzewko. Ty, bo ona nie wygląda jak Slenderman, nie? <laughs> Okej. Patryk, what the hell, co ty wyprawiasz? Dobra, starczy. What the... Thanks, thanks. Ale Jezu! Pływająca wyspa! Drzewko. Ej, co jest? Czekajcie. O, przestało, okej. Okay. Drzewko. O nie, tam śnieg, tam śnieg. Zarobiście. Subcio, no. Nie no, gorzej trafić nie mogłem. Jeszcze. Okej, nie kapnąłem się, że to taki świat. Jezu. Rozpoczynamy wszystko na nowo, a tam na Minecraft z Gibsonem. Y, byłem dwa takie save'y, bo już była próba y, panika. Co? Nie, nie pamiętam czym. Ale była jakaś próba i ja robić, ja zrobić, i ja tam być, y, robić vlog. Drzewko. Juhu! Drzewko! Jezu, śnieżna łąka, nowy biom. Lalalalalalala. Um, y, coś chciałem mówić jeszcze? Total Overdose najprawdopodobniej wyskoczy. Bujaka! Au. Ale to z Bandicampa jeszcze, jakby jeszcze mam z tego nagrania, ale nie wiem, czemu nie przysłałem, bo jestem idiotą. Tak, tak, wiem, że jestem... Patryk, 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 ty idiota. Okej, ogarnij się. A, żyję. Okej. Jezus Maria, chrypę złapałem, no nie. Typa, dobra, Delty jest beczny. Delty powiedziałem? Multi! Fu! Wypluj to, wypluj, cięcie, cięcie, fuj. Dalej, dalej, dalej. Pędza, pędza, pieroga, wędza. Ojoj, prawa autorskie od Raziego. Oh no. Nope, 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 nope. Drewno, drzewka, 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 drzewko, ja. Yeah. Okej, albo zrobię wszystko, albo zrobię podtytuł, no i wszystko na nowo, albo drzewka. Drzewko, ja, yeah, bitch. Dobra. Oj, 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 przepraszam.
Shift, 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 shift. Fail. Shift. Dajcie to. Dziękuję. Drzewko. Oh. O jest, znowu głowa boli. Bardzo boli. Drzewka. Drzewka, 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 drzewka. Dobra, walić to starczy chyba. Jabłko! Amu. Ej, jeść nie mogę. O, i tu my zamieszkać. Bo to być zajebisze. Żartuję oczywiście. Lel. Kurde, nie ustawiałem wielkie bioma, jak już coś znajdę, to ogromne. Yep. Bum, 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 bum. Oj. Oj, no, ma walić. Wracam się, czy... Nie, ty, ty, ty. Okej, idziemy, idziemy po drzewka. Co, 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 co? Ale profany moment jest to kanale jego pro. Ja, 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 ale ja jestem parkurowiec! To, ty, ty, ty rozwaliłeś bloka, bloka i, no, i zepsułeś mi zabawę, no. Zabawę zepsułeś. Nienawidzę. Okej, od teraz ja tam nie, od teraz do kanionów nie wchodzę. Postanowiony. Troll, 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 troll. What? Trollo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 . I love it. Para pa pa pa. Dobra. Powtórzę pytanie. Co, by, co wyście, by, wyście, byście chcieli zobaczyć na moim kanale? Bo mogę to drogą jeden komentarz z tym związany. E, słabo. Okej, słabo. Bagno, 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 bagno. Ja tu mieszkać, ja tu mieszkać, ja tu mieszkać. I like bagna. Jej! Slenderman. Drzewka. Drzewka, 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 drzewka. Moja drzewka. Op. Drzewko. I czas zacząć budowę. A, a, e. Pyk. Nie wiem, coś dziwnego robię, ale mnie zrozumiecie, to będzie dach. Won Slendermania. Sio! Zły Slenduś. D Jestem genialny, naglam Slendera. Okej. Won. Oj. Przecież nie, dobra, oj. Kurde. Dobra, zobaczymy. Dobra, ja to robię pauzę, zbuduję chatę i wtedy się zobaczymy.